Bronisław Komorowski przekroczył właśnie wszelkie granice.
Ale Filip pyta, z jakiej upolowanej zdobyczy jako myśliwy pan jest najbardziej w swoim życiu dumny?
Z dubleta do kaczorów.
Dublet do kaczorów. A co to jest dublet do kaczorów?
Że dwa się strzela. Raz za razem z dubeltówki. Bach i spadają dwa kaczory.
Bronek, po pierwsze, gdyby nie wydarzyła się ta katastrofa, to nigdy nie objąłbyś pewnie urzędu prezydenta. Po drugie, wszystko składa się niestety w logiczną całość, bo jakby spojrzeć na to, że ówczesna władza oddała praktycznie całe śledztwo Amerykanom i Ruskim, a potem słuchając tego fragmentu, gdzie redaktor Rymanowski sprytnie podkreślił nawiązanie do Smoleńska.
A kaczory się podnoszą wysoko?
Różnie, wyżej, niżej, w prawo, w lewo.
Wydaje mi się, że to kwestia wielu lat i w końcu prędzej czy później to wyjdzie. Nie twierdzę, że to od razu musiał być zamach, ale ktoś tutaj jest odpowiedzialny za tragedię smoleńską. Może kiedyś się dowiemy, a tymczasem obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.